Drodzy, jeżeli przemienienie Chrystusa na górze było przyjściem w chwale Jego Ojca i oddaniem każdemu według Jego uczynków, to ile tak naprawdę przyjść, powtórnych przyjść Chrystusa głoszą tak zwani ewangeliczni sola scriptura ludzie. A jeżeli słowa z Mateusza 16:28 wypełniły się w trakcie przemienienia Chrystusa na górze, to na co ci ludzie jeszcze czekają? Mało tego, dlaczego Pan Jezus Chrystus w późniejszych etapach swojej służby nadal mówi o swoim przyjściu wraz ze swoimi aniołami i oddaniu każdemu człowiekowi według jego uczynków? To Pan Jezus Chrystus nie wiedział, że już przyszedł podczas przemienienia na górze? Czy wiedział? A może, co jest zgodne z prawdą, przemienienie na górze nie było przyjściem w chwale Jego Ojca ze wszystkimi aniołami i oddaniu każdemu człowiekowi według jego uczynków? Bo skoro Pan Jezus Chrystus powtarza ten sam motyw w późniejszym czasie swojej służby i mówi o tym nawet do swoich przeciwników i nie nawiązuje, mówiąc o tym, do przemienienia, to jego słowa mówiące o przyjściu chwale Jego Ojca wraz ze swoimi aniołami w sądzie i w zbawieniu nie dotyczyły przemienienia na górze.